Witam, w tym filmie omówię rozwiązanie zadania Ogród Grażyny. W tym zadaniu trzeba pomóc Januszowi w zweryfikowaniu jakości pracy Piotera. Przypominam, Piotr przekopywał i nawoził ogród Grażyny, no i chcemy sprawdzić, ile procent ogrodu, ile procent powierzchni ogrodu zostało dobrze nawiezione i przekopane. Robimy to przy pomocy funkcji test, która będzie kompilowana razem ze wszystkimi rozwiązaniami tego zadania wysyłanymi na sprawdzarkę, czyli tej funkcji nie należy doklejać do programu, ona zostanie doklejona przez sprawdzarkę. I teraz funkcja test dla podanego numeru zestawu i współrzędnych punktu na polu odpowiada tak, nie, true, false, czy dany fragment pola, dany kwadrat 1 na 1 został dobrze przekopany i nawieziony. No i teraz takim pierwszym narzucającym się rozwiązaniem jest, żeby po prostu sprawdzić wszystkie punkty ogrodu. Tak? I policzyć, ile procent zostało dobrze przekopanych i nawiezionych. I to jest rozwiązanie, które dobrze zadziała dla małych testów, ale dla dużych testów te ogrody w dużych zestawach danych są zbyt duże. To sprawdzanie wszystkich metr po metrze, punkt po punkcie gdzie takich ogrodów zajmie za dużo czasu. To nie przejdzie testów ze względu na czas działania. Jak sobie z tym poradzić? Należy losować punkty ogrodu, sprawdzać funkcją test, czy te punkty zostały dobrze przekopane i nawiezione i policzyć, ile procent z testowanych punktów dostały odpowiedź true z funkcji test, tak? Czyli zostały dobrze przekopane i nawiezione. I tą wartość zwracamy jako odpowiedź. To, o czym trzeba pamiętać, to żeby liczba punktów, które losujemy, była proporcjonalna do pola ogrodu. Nie do wymiarów ogrodu, ale do jego powierzchni. Ja nie będę tutaj podawał wzoru, ile to jest wystarczająco dużo losowań, żeby to wszystko dobrze działało, ale wierzę, że wszyscy, którzy spróbują, dadzą radę oszacować metodą prób i błędów, ile punktów trzeba wylosować, żeby było dobrze. Powtórzę jeszcze raz, ta liczba powinna być proporcjonalna do pola ogrodu. Druga rzecz, o którą ktoś może zapytać, to skąd wziąć losowe punkty?
Nie musimy losować od razu punktów, możemy wylosować dwie, losując punkt, możemy po prostu losować dwie współrzędne osobno. Najpierw współrzędną x-ową, potem y-ową i użyć do tego standardowej funkcji losującej z języka C++. I to wszystko. Tak? I w ten sposób rozwiązujemy zadanie. Mam nadzieję, że ten filmik będzie pomocny i że teraz już wszyscy zaliczą to zadanie. Dziękuję za uwagę.